Krzysiek, dzisiaj pojechałeś swój własny wyścig od początku do końca solo.
Tak, to prawda. W zasadzie pomimo tego, że wczoraj pojechałem wyścig i to bardzo trudny wyścig, to chyba dzisiaj czułem się trochę lepiej. No i tak jak już wspomniałeś, w zasadzie zaatakowałem na pierwszej mocnej rundzie, no i starałem się trzymać swoje mocne tempo, nie popełniać większych błędów. No i udało się wygrać, w zasadzie to z większą przewagą, niż bym się tego spodziewał, więc fajnie.
No tak, bo przewaga chyba jest liczona w tej chwili już w okolicach 3 minut, także naprawdę solidna przewaga nad kolegą klubowym Pawłem Bernasem. A widziałem na starcie, że trochę się przepychaliście barkami.
Tak, ale nie, no wszystko było jakby z zachowaniem zasad BHP. No i wiedziałem, że wyścig będzie dosyć długi, że warunki są trudne, więc w zasadzie pierwszą rundę po stadionie oraz tą pierwszą połówkę rundy pojechałem dosyć spokojnie, wiedząc, że jest dużo czasu.
To chyba twój najlepszy sezon w kolarstwie górskim, w cross country. Świetne wyniki w Pucharze Świata, dobry wynik na Mistrzostwach Świata, dwie koszulki Mistrza Polski.
No tak, zdecydowanie. W zasadzie no to przystępując do tego stadionu wydawało mi się, że trudno będzie no podnieść jeszcze tą poprzeczkę, tym bardziej, że w zeszłym roku zostałem wicemistrzem Europy w maratonie. No w tym roku takim tytułem nie mogę się pochwalić, ale mimo wszystko no uważam, że ten sezon jest dla mnie zdecydowanie lepszy, o czym świadczą chociażby te dwie koszulki mistrzowskie. Poza tym no udało mi się wystrzec jakichś tam gorszych startów. W zasadzie no to tylko tam z dwóch wyścigów nie jestem jakoś specjalnie zadowolony. Z wyścigu C1 w Turciańskich Teplicach oraz z Pucharu Czech w Mesto Tuskoch, a poza tym, tak jak wspomniałeś, no to w zasadzie wszystko wychodziło tak fajnie, wydaje mi się, że na przyzwoitym poziomie.
Wróćmy do Mistrzostw Świata. Wisiały na włosku do ostatniej chwili. Opowiedz o tym upadku, wypadku, co tam się wydarzyło.
No tak, w zasadzie
To był pierwszy trening chyba.
to prawda, przylecieliśmy do Glasgow w niedzielę po południu, a już w poniedziałek zaczęły się pewne problemy. Na pierwszym treningu no co, no popełniłem błąd na technicznym elemencie, który ostatecznie jakby został wyeliminowany z trasy. No i tam przeleciałem przez kierownicę, uderzyłem w bandę głową, barkiem, no i w rezultacie no, przeciąłem tutaj skroń. Aczkolwiek powiedzmy, że to stanowiło mniejszy problem, większym problemem był stłuczony bark. No i faktycznie wtorek, środa, no wszystko wyglądało bardzo źle, no i wydaje mi się, że, znaczy nie wydaje mi się, tylko no to ze względu na moją kontuzję, no ostatecznie nie pojechaliśmy sztafety, bo no zostałem jakby wytypowany do jazdy, no ale po prostu nie nadawałem się do jazdy do trasie, bo w zasadzie no to przez te pierwsze 2-3 dni to wjechanie na krawężnik było dla mnie pewnym wyzwaniem, a gdzie tu mówić o Czekaniu jakichś dużych gapów.
O trasie
No ale na szczęście od czwartku sytuacja zaczęła się trochę poprawiać. W piątek zrobiłem trening na trasie. No i w sobotę udało mi się pojechać. Wydaje mi się, że całkiem dobry wyścig. Na pewno gdybym miał okazję na tej trasie trochę więcej potrenować, to mógłby być jeszcze trochę lepszy, ale myślę, że jakby biorąc pod uwagę straty czasowe, to mogę być zadowolony i śmiało można powiedzieć, że pojechałem na swoim poziomie.
Czy z twojej perspektywy, gdybyś miał więcej punktów UCI, stałbyś trochę bliżej, to miałoby dla ciebie korzystny wpływ na wynik tego wyścigu? Czy raczej to jest tak, że to jest to twoje miejsce w tej chwili w szeregu?
Znaczy, patrząc na wyniki Pucharu Świata, to tak mało skromnie powiem, że w rankingu może gdybym miał okazję więcej ścigać się w tych Puchar Świata, mógłbym być trochę wyżej, no ale nie jestem zdecydowanie ekspertem od startów w wyścigach cross country, więc prawdopodobnie nawet gdybym stał linię wcześniej, to prawdopodobnie i tak z tego startu nie wykonałbym jakoś spektakularnie. No tak, no i poza tym wydaje mi się, że ta trasa w Glasgow jakby nie odpowiadała w 100% moim preferencjom, więc tym bardziej chyba mogę być zadowolony ze swojego wyniku.
Jeszcze pamiętam półtora roku temu, jak byłeś u nas w podcaście, nie, to było rok temu, byłeś u nas w podcaście, mówiłeś, że i świetnie się odnajdujesz i w cross country, i w maratonie i jakoś starasz się dzielić te, czy współdzielić te dwie dyscypliny. Dzisiaj no to chyba cross country staje się tą wiodącą dla ciebie odmianą kolarstwa górskiego.
No tak, w zasadzie no to ten sezon tak się ułożył, że w zasadzie startuję tylko w wyścigach cross country. Pojechałem Mistrzostwo Europy w maratonie, bo tak wypadało, ale w zasadzie no to nie ukończyłem tego wyścigu. No bo ciężko było rywalizować i jechać jakieś 4,5 godziny wyścig, ścigając się wcześniej praktycznie przez cały sezon po półtorej godziny, więc wtedy w czerwcu, mając na względzie zbliżające się puchary i Igrzyska Europejskie, po prostu z tego wyścigu zrezygnowałem. No i faktycznie no już powiedzmy, że aspirując do takiej pierwszej trzydziestki w moim przypadku, nie będąc jakimś mega talenciakiem,
Tylko skromnym człowiekiem.
tylko takim wyrobnikiem, no to faktycznie trzeba się na czymś skupić i jakby w tą stronę wszystko ukierunkować.
Czy powoli tli się w twojej głowie myśl Igrzyska w Paryżu?
To jest bardzo odległa perspektywa. Na razie trzeba się skupić na tym, żebyśmy jak kraj to jedno miejsce mieli zapewnione. Wydaje się to bardzo prawdopodobne, no ale mimo wszystko no, trzeba się starać jeździć, zdobywać te punkty. No a co będzie w przyszłym roku, to zobaczymy. No na pewno nadal zamierzam jeździć główne wyścigi cross country. Mam nadzieję, że ten poziom uda mi się jeszcze troszeczkę podnieść, a co będzie, to zobaczymy.
Super, Krzysiek. Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję również, pozdrawiam.